Cześć, tutaj Mariusz z Top Model z dziewiątego sezonu, półfinalista w zasadzie. <laughs> Przed nami Q and A, czyli będę odpowiadał na pytania. Totalnie nie wiem jakie, ale mam nadzieję, że jakoś się wybronię i że będzie to bardzo poważny i wartościowy dyskurs naukowy albo rozrywka. Latać na paralotni w górach Szwajcarii. Kiedyś się bardzo jarałem lataniem, skakaniem, bungee i tak dalej. Próbowałem sobie różnych rzeczy, między innymi paralotni też i jakoś tak się zapisało w głowie. Bill Withers, uh, Lovely Day. Uwielbiam sobie ją puszczać rano do śniadania, szczególnie jak jest jeszcze taki jesienny albo zimowy poranek. Dobrze mi się kojarzy, bo w Stanach ją puszczałem codziennie rano, musiałem wstawać o szóstej, bo tam było bardzo dużo pracy e, i, i puszczałem ją sobie, robiąc sobie śniadanie, codzienny taki mój rytuał. Kiedyś miałem taką koszulkę e, z napisem Believe and Achieve, takie bardzo, powiedzmy, coachingowe. No ale tak, gdzieś tam może się tym kieruję, że jak sobie coś tam zamarzę w głowie, to właściwie pracą, konsekwencją i trochę szczęściem do ludzi dookoła można to osiągnąć. To jest najprostsze pytanie na świecie, nawet nie muszę na nie odpowiadać, bo wszyscy ludzie, którzy, którzy mnie znają, chociaż troszkę z programu, wiedzą, że to jest masło orzechowe. Ja nie mogę, no to prze-, ja bym mógł wszystko właściwie inne z diety od, od coś, jak to się mówi, od, odstawić, <laughs> kurwa. Mógłbym wszystko inne od-, odstawić i jeść tylko masło orzechowe, nałogowo. Ojej, mam nie jeden przepis, wszyscy się dobijają do mnie po owsianki moje, bo tam moi koledzy z Top Model, y, chwalą bardzo moje owsianeczki, y, i inni ludzie również. Owsianka to jakby nie jest szczyt kulinarnych umiejętności, umówmy się, ale też jak zrobić dobrą owsiankę, no to już jest taki, powiedzmy, ba-, basic kulinarny, więc ja robię dobre owsianki na przykład na soku z jabłek, na kawie, albo jakieś takie, no i zawsze daję gorzką czekoladę do tego i masło orzechowe, koniecznie dużą, solidną łychę masła orzechowego. A inaczej, znaczy masło orzechowe pasuje do wszystkiego, nawet jakbym brokuły czy kotlety posmarował masłem, że też by mi to smakowo, smakowało na pewno. Myślę, że jestem dosyć komunikatywny i lubię ludzi, lubię rozmawiać z ludźmi i jestem ciekaw ludzi. Ehm, jestem pracowity, taki, że jak sobie wyznaczę jakiś cel, to na sto pięćdziesiąt procent muszę go osiągnąć. I może też jestem opiekuńczy, albo nie. Mam, myślę, że mam jakąś taką empatię w sobie, więc myślę, że to jest taka też moja cecha. Chyba to jest tak, że Że jestem ambitny taki za bardzo, w sensie, że ta cecha pozytywna też jest taką negatywną trochę, że jestem czasami ambitny. To jest niebezpieczne, szczególnie na przykład w relacjach z ludźmi, albo, albo że, że można yy, nie patrzeć na wszystko dookoła, tylko żeby osiągnąć cel. To jest takie sobie na pewno. E, często się spinam i mam, tworzę sobie w głowie jakieś obrazy, które są w ogóle nierealne. To jest na pewno bardzo taka zła cecha, bo przeszkadza często w pracy a, albo w poznawaniu ludzi. Jestem ciekawy zbyt wielu rzeczy. Po prostu czasami ciężko mi się skupić na jednym i przez to próbuję tak wielu rzeczy w życiu, że niektórzy mówią, że super, ale ja wiem wewnętrznie, że tak jednak konsekwencja prowadzi do jakiegoś sukcesu, a, a ja próbuję wielu rzeczy i zastanawiam się, czy to jest na pewno dobre. Szczerość, prostolinijność, nieudawanie. Oczywiście każdy tworzy sobie jakieś maski i fasady i to jest okej, to jest bezpieczne, ale kiedy to jest takie zbyt sztuczne i wyobra-, nie cierpię sztucznych ludzi, Boże, nienawidzę i nie cierpię też egzaltacji, takiej nadmiernej emocji, jakichś takich sztucznych emocji, wywoływania emocji, nie, nie bardzo nie lubię tego. Na pewno też cenię sobie w ludziach dobre poczucie humoru. O tak, to na pewno. Wiadomo, że fajnie jakby się śmiali też z moich żartów, często mało śmiesznych, um, ale cenię sobie dobre poczucie humoru u ludzi. No, to może opowiem jakiś kawał. Dobra, to jest kawał, e, z którego moi bliscy znajomi na pewno mnie znają. Uprzedzam. E, Rzecz dzieje się w czasach prehistorii. Jaskiniowcy urządzili sobie bal przebierańców. Jeden z nich ubrał e, strój mamuta, ale do tego też ubrał niebieskie sandały. No i poszedł na ten, ten bal przebierańców, bardzo miał dopracowany strój, wszystko świetnie i te niebieskie sandały do tego. No i spotkał jedną znajomą i ona go pyta, dlaczego tak się ubrał, że w sensie świetnie wygląda jako mamut, ale czemu te niebieskie sandały? I on mówi, że daj mi spokój, nie? Spotkał jeszcze kogoś znowu tam, stary, normalnie prawdziwy jak mamut, tylko te niebieskie sandały jakoś się zdradziły. No i już był zmęczony tymi pytaniami o te niebieskie sandały, czemu on ubrał niebieskie sandały do tego. No i w końcu wrócił do swojej jaskini, już zdjął ten strój, zdjął niebieskie sandały i jego dziecko przybiegło i powiedziało, że tato, jestem z ciebie taki dumny. Naprawdę, miałeś świetny strój, najlepszy ze wszystkich, tylko te niebieskie sandały, dlaczego ty je ubrałeś? A tata powiedział, że po prostu lubi nie, niebieski kolor. Zawsze wychodzę, kiedy opowiadam ten żart, bo wiem, że jest nieśmieszny, ale jak opowiadam go w nowym towarzystwie, to zostawiam, żeby ludzie mogli się zmierzyć z tym, o co, o co chodziło. Edytą Górniak, bo totalnie nie umiem śpiewać, abym śpiewał cały dzień po prostu. To jedyna odpowiedź, która mi przychodzi do głowy.
Jest kilka brandów na pewno, które chciałbym, dla których chciałbym pracować. E, nie będę ich tutaj wymieniał oczywiście, ale no chciałbym zrobić jakąś dużą kampanię, znaczy dużą, obojętnie czy dużą, ale chciałbym zrobić kampanię perfum, taką na maksa męską, e, z takim dobrym klimatem, może jakimś takim wodnym, z, z ciałem, jakby żeby pokazać ciało i też takiego, taki, taki, takiego mężczyznę, prawdziwego mężczyznę. Chyba moim ulubionym jurorem stał się pan Marcin Tyszka, bo wcześniej nie myślałem, że będzie, ale po pierwsze y, cenię sobie taki żart błyskotliwy, bardzo chamski często, ale często to są szpileczki, które jak ma się odpowiednie nastawienie, to są do przyjęcia, jakby do przetrawienia. Ja akurat dostawałem dobry feedback od niego. Często czułem, że od innych jurorów nie dostaję takiego fi- Jeszcze od Kasi Sokołowskiej, też pani Kasia Sokołowska jest taką kobietą z klasą, oczywiście jest inteligentna, więc bardzo to sobie cenię, ale gdzieś tam myślę, że od pana Marcina dostawałem najlepszy feedback, bo też z nim mogłem pracować na sesjach, więc e, autentycznie on miał wpływ na to, jak, jak pracowałem, jak się rozwijałem. Dobry model powinien być, e, myślę, że bardzo otwarty, a oprócz cech fizycznych jakichś tam wiadomych, ale powinien być bardzo otwarty. Fajnie jakby znał jakiś język um, angielski i co za tym idzie, powinien być też komunikatywny i myślę też, że powinien się nie spóźniać, czyli powinien po-, poważnie traktować tę pracę, bo e, to jest tak, że jakby jest one man show, jedna osoba jest gwiazdą, a tak naprawdę stoi za tym cały board i bardzo dużo ludzi dookoła, e, czy to w nagraniu, czy w filmie, czy w sesji, więc taki mod-, model powinien też szanować pracę innych. Nie powiem konkretnie, ale mam takie wspomnienie z gimnazjum z, z chłopakami bardzo, to był nasz taki szaleńczy okres, więc wtedy robiliśmy sobie najwięcej żartów, więc mam stamtąd kilka takich sytuacji, że przypominam sobie, że po prostu tak się śmiałem, że prawie nie mogłem powst-, jakby zamknąć ust ze śmiechu i łez i, i w ogóle, więc yy, zostawię to tak, że po prostu to były sytuacje w gimnazjum, w których trochę rozrabialiśmy i, i to było bardzo śmieszne i bardzo fajnie wspominam ten okres. Okej, to wszystko ode mnie, jeśli chodzi o Q and A. Mam nadzieję, że wyczerpałem temat i że em, było bardzo zabawnie i, i że moje odpowiedzi były atrakcyjne. <laughs> I zapraszam do oglądania, y, także innych moich kolegów z Top Model, em, na T V N Fashion.